Siemka, siemka, witam Was wszystkich serdecznie po weekendzie. Na mecz dzisiejszej nocy wybraliście pojedynek Dallas Mavericks z Houston Rockets, czyli James Harden kontra jego młodsza wersja. I szczerze mówiąc, to bardzo dobry wybór, bo poza tym meczem niespecjalnie dużo działo się tej nocy w lidze NBA, więc przelećmy sobie naprawdę szybko w dzisiejszych sprintach wszystkie najważniejsze wydarzenia dzisiejszej nocy. Zarówno Mavericks, jak i Rockets preferują w tym sezonie bardzo ofensywny styl gry, więc mogliśmy się spodziewać mocnego strzelania i bardzo wysokiego wyniku i to też dostaliśmy. Obie drużyny oddały po 44 trójki, ale to Mavs byli dużo skuteczniejsi dzisiaj i po pierwszych 3 minutach prowadzą już 12 punktami, nie oddają tego prowadzenia do ostatniego gwizdka, a 78 punktów do przerwy to ich najwyższy wynik w tym sezonie. W Houston dzisiaj słabo trafiał zwłaszcza James Harden, który trafił tylko 2 z 15 oddanych rzutów za 3, do tego popełnił jeszcze 6 strat. Warto wspomnieć o Clincie Capeli, który siódmy mecz z rzędu notuje co najmniej 19 zbiórek. Ale gwiazdą wieczoru zdecydowanie Luka Doncic, który skończył mecz z 41 punktami i 10 asystami i jest najmłodszym zawodnikiem w historii, który 4 mecze z rzędu notuje co najmniej 30 oczek i 10 asyst, a w ostatnich 30 latach udało się to tylko Jordanowi, Westbrookowi i Hardenowi. W pozostałych meczach New York Knicks przegrywają u siebie bez RJ'a Barretta w składzie w derbach Nowego Jorku z Brooklyn Nets, których do zwycięstwa prowadzi Spencer Dinwiddie i Nets wygrywają 103-101 w Madison Square Garden. Sacramento Kings wygrywa z Washington Wizards 113-106, Denver Nuggets wygrywają u siebie z Phoenix Suns 116-104, a LA Clippers pokonują New Orleans Pelicans 134-109 u siebie, bo kolejny świetny mecz rozegrał Montrezl Harrell, notując 34 oczka i 12 zbiórek. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą noc. Po południu, może wieczorem zapraszam Was na kolejną rozmowę z Aaronem Celem, w której podsumujemy sobie to, co do tej pory dzieje się w sezonie NBA. Będziemy rozmawiali na kilka tematów, które Wy zaproponowaliście na Instastory, więc zapraszam Was serdecznie, a potem oczywiście jutro rano na kolejne sprinty. Pięknie Wam dziękuję za uwagę, do usłyszenia i do zobaczenia.